Witajcie po przerwie i ze mną są...
Rambo?
I GAJPER Plus.
Tak, niespodziewane, niespodziewani goście.
No woleliśmy Lukas Mistera zaskoczyć tym razem. Nie zapowiada się.
No. I co ja... Aha.
Polecam stosowanie tej techniki.
Czekajcie, czekajcie. Czemu tu nie mogę? Aha, bo jest chyba obok tego.
Hmm.
Ale że postawić?
No.
No to na przykład obok siebie na przykład nie możesz też tak postawić.
Wiem, wiem, ale myślałem, że ma, mogę tak tutaj, ale nie mogę.
Nie można.
Szkoda.
To działa tak samo jak i w bok i w, w przód. A tak to możesz.
Aha.
Do góry.
Aha. Aha. Aha.
Aha.
Czekajcie, bo muzykę wyłączyłem. No dobra.
Znaczy według mnie trochę głupio, że tak zrobili, nie? Że nie można przy sobie skrzynek położyć.
No, tak by było fajnie.
Głupio. Dużo miejsca wtedy zajmują. Mało skrzynek, a dużo miejsca.
Um, co miałem zrobić? Aha. Tu się już przepaliło. No i Lamborghini.
No, skrynerów.
<laughs> Aha, tutaj miałem zakleić. Mm, tak, tak. Tak, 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 tak. Tak, tak. Tak, tak i tak. Chyba za dużo tu. No nie.
<laughs>
<laughs>
A ty chcesz zrobić hutę stali. <laughs> Nie, hutę ironu.
O.
Mm.
Um, co? Co?
Szkoda, że w Minecrafcie nie da się zrobić takich piecy jak dymiarka, tych starych. Jeszcze pamiętam to z historii. Aha.
Albo to musiał być chyba Minecraft Antique Mod.
<laughs> Jaki antik masz?
Czyli antyczny odmian.
Aha. Mm.
Fajnie jakby były wprowadzone też takie stare rzeczy, na przykład takie jak dymiarka.
Aha, miałem zrobić tą skrzynię. <laughs> Dwóch desek.
Ale się ci komp tam wziął.
No, trochę.
A może się tam skacze.
A Lukas Mister, jedna rzecz. Y, czy y, mógłbyś y, ten, wziąć y, moda na alchemię? Ale nie tą taką jak w Minecrafcie jest, tylko taką ulepszoną alchemię.
Ta, całą kra? Całą kra?
Wiesz co, ja to znalazłem na YouTubie, ja ci potem pokażę może jakim
No, dobra. No, niedługo będziemy kończyć, bo już prawie całe.
To ile już nagrywasz?
Nie wiem, pół godziny.
No nie licz przerwy.
No nie, przerwy nie. O, bo...
Co takie liche uzbrojenie?
No, co? No, no. Krowy mi nie chcą dać skóry. A nie chcę robić budków żelaznych, bo mam tylko cztery te. No, żelaza. Budków.
Um,
Budków dla głupków. <laughs>
i, i, i nie wiem, czy tutaj to usunąć i tutaj dać. Jak myślisz?
Hmm. Rób co chcesz. <laughs>
Ale jak by było lepiej?
Przecież to twój.
No w górę lepiej, bo to tak dziadowsko wygląda.
Dobra.
Jak partyzantka.
Bardzo.
Chowa się w podziemiach, przygotowujesz z modów broń, wychodzisz na powierzchnię i z C K M-u. Tu, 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 tu. To zrobisz komnatę tajemnic.
No tu zostawię to, żeby mi się tutaj... No tu zostawię, żeby mi się tutaj nie, nie respiły te...
A, to będzie komnata tajemnic.
No.
Abyś mógł tam, żeby sobie...
Lukas, Mister i Komnata Tajemnic.
<laughs> Chętnie bym obejrzał i przeczytał.
No, czytałem dzisiaj właśnie ten o Bioshocku, żeby... Oglądałem trailer Bioshocku filmu.
Jedynki?
Hmm, znaczy tam był ten tatuś z dwójki.
A jest film?
No to oglądałeś